Tak, szkole już w sumie tutaj od 3 lat. Bardzo mi zależy, żeby lokalnie jakoś wzmocnić tą świadomość na temat. Zawsze fajnie jest coś z autopsji po prostu zrozumieć, czy kiedyś wam się zdarzyła jakaś taka większa lub mniejsza.
Zebrałem praktycznie tą głowę, trzymałem do przyjazdu karetki, ale podtrzymywałem go.
Wiem.
Jeszcze przepraszam, odnośnie tego, co mówiłeś, ten stop, nie?
Mhm.
W Łodzi ma 40 tysięcy, mamy dwa schrony, w szkole podstawowej 110, 40 osób i w drugiej szkole podstawowej oddalonej o 2 km.
Tak. Mhm. Aha, no to właśnie, tak. I to działa.
I to działa. I chociaż te parę osób będzie uratowanych, tak?
Tak.
Powiedzmy.
W schronie, a schron jest na 50 osób. Możemy wpuścić jedną osobę. Kogo wpuszczamy?
Pytanie bez odpowiedzi, tak? Trzeba było po prostu wybrać, czy nie? Czy...
Było z odpowiedzią.
I co było?
To nie jest moja główna apteczka, to jest takie nawet w sumie niedopełniona do końca. Mora niby jest tanim, prostym nożem, ale szczerze powiedziawszy, w terenie radzi sobie bardzo fajnie.
Ale działa.
Filterek też właśnie bardzo fajnie między sobą posiadać.
Lata ręka.
Obejrzyjcie sobie śmiało. Ja osobiście nie mam sobie
Proszę, przekazuję dalej.
O, taki sam termos masz, jak ja.
telefonu. O. Jest gitara.